Niezależnie od tego, czy zdiagnozowane trudności są specyficzne czy niespecyficzne, zazwyczaj głównym zaleceniem jest ćwiczenie umiejętności poprawnego pisania. Stąd, żeby zachęcić właśnie do tych ćwiczeń, a także pokazać, że warto ćwiczyć, między innymi właśnie pomysł dzisiejszego dyktanda.
Patrzył nieprzychylnie, jako na hałastrę rachitycznych anorektyków. Olbrzymie brzuszysko było nad wyraz uciążliwe, urósł mu do potężnych rozmiarów. To jest końcówka zdania. Powtarzam jeszcze raz to zdanie. Powtarzam jeszcze raz cały fragment. Mój niewydarzony współlokator Jędrzej, jako nowo mianowany ciemiężca, krążyłem za swym druhem wokół domu. Koniec zdania. By znienacka chyżo wynurzyć się obok delikwenta.
Nie, spokojnie.